No witam. Wstałem właśnie pierwszy. Generalnie sąsiad z góry słucha muzyki, latynos, skacze i tak dalej, śpiewa. A ja wiem, że oni mają salon, jadalnię. Dosłownie nad moim pokojem. Także długi dzień dla mnie. No a ja sobie zrobię śniadanie. No, a więc mama se idzie do fryzjera. Oczywiście tata zawozi. A ja idę zobaczyć warsztat. Nie wiem, co tam dokładnie robią, ale jakieś rzeźby, figurki, nie mam pojęcia. I idę to nagrać i wam pokazać to. Gdzieś tu niedaleko to powinno być. Chyba jeszcze kawałek dalej. No, znaleźliśmy Stoker Studio. Zobaczmy ich warsztat, co oni tutaj mają, co robią. Ładny ogródek. O, nikogo nie ma. O, czarny kotek. Cześć, kiciuś. <laughs> Odżywiają starą kulturę khmerską lakierowania i rzeźbienia. O, pomalowane.
O, tu chyba malują rzeźby. Coś tam jest? Zobaczmy. Drzwi zamknięte. A tutaj coś robią? O, chlebowiec na drzewie wisi. No to dobra, skoro tu nikogo nie ma, to sobie poczytam na spokojnie i powiem, co przeczytałem, tłumacząc na polski najlepiej jak mogę. Poza oczywiście khmerskimi drzewami, oni biorą też import drzewa urusi japońskiego od firmy organizacji Ichikiro no Kai, która zajmuje się produkcją właśnie tych drzew w Japonii. Tu w Kambodży mają też swoje własne oczywiście odmiany. I ten warsztat zbudował Francuz, ma 20 pracowników rzemieślnych, czy artisans po angielsku. Przyjechał w 1998 roku, otworzył to, bo chciał tworzyć tradycyjne khmerskie rzeźby. Oczywiście jest to popularne właśnie w tym rejonie południowo-wschodniej Azji, typu Kambodża, Wietnam, w Japonii i trochę w Chinach też coś takiego jest podobnego.
Oczywiście ten Francuz nie wiedział na ten temat, jakie drzewa są odpowiednie i tak dalej. Poza archiwami francuskimi z czasów kolonialnych z 1925 roku. Więc zatrudnił osobę, co się nazywa Tali, który go douczył paru tam rzeczy i o drzewach, takie sprawy. Krótko mówiąc. No i powstał ten warsztat. Oczywiście oni wysyłają zamówienia specjalne też na całą Kambodżę. Dzisiaj słońce grzeje mocno, że masakra. A tak w ogóle przyszła paczka do mnie. Wczoraj w sumie przyszła, ja nie wiedziałem, nie dostałem powiadomienia. Ciekawe, co to może być. Także dowiemy się za parę godzin. Sorry, mam czkawkę. Sustej! No a teraz wracam się do domu. O, w cieniu jak dużo lepiej. Tamswaj. To znaczy smacznego po khmersku. Co tutaj przyszło więc? Szkiełko ochronne do telefonu. Ja cię kręcę. Ale solidne. I dwie ścierki, żeby wytrzeć ekran. Wyobraźcie sobie, że nie dość, że zapłaciłem na AliExpress za deliverkę, to firma ZTO jeszcze chciała deliverkę tu w Kambodży ode mnie. $1.50. No więc tak mijał mój dzień. Wcześniej przyszedł koleś nowe gniazdka do wtyczek włożyć. Nie było prądu i tak dalej. To także chciałbym wam pokazać rzeczy, które dzisiaj narysowałem. Więc tu jest taki o ptak.
Tu jest lotus. Magiczna butelka z jakimś eliksirem w środku. Grzybek. Inny grzybek niż wcześniej. Bardzo mi się podoba. Pierwszy raz rysowałem kangura. Dwie czereśnie. Ten jest fajny. Latające wyspy i trawa na nich drzewa, woda zlatuje na inne wyspy, domek, słońce, księżyc. Wyobraźnia jest twoja. Taki rysunek fantastyczny. Dłoń robota, czy dłoń zmechanizowana. I ostatnia dłoń robota lub zmechanizowana dłoń. Coś takiego. Także to na tyle rysunków z dzisiejszego dnia. Oczywiście w tym warsztacie, co byłem, prawdopodobnie nie było ludzi, ponieważ jest niedziela. Może to być też przyczyną, dlaczego ich nie było. Oczywiście i tak wszedłem zobaczyć, bo w Azji i tak ludzie pracują. To nie Europa. No, także może spróbuję jutro w poniedziałek, a jak ich nie będzie, to jak będę przychodził, to zobaczę, czy są, czy nie są. Jak będą, to nagram i się popytam parę rzeczy, by się bardziej dowiedzieć, co oni robią, dlaczego i tak dalej. Także no, mam nadzieję, że się Wam spodobał ten odcinek. Był jaki był. Wolny dzień w miarę dosyć. I dziękuję za oglądanie. Dziękuję za subskrypcję, miłe słowa, wsparcie.
Mam książki i mapy swoje na moim Patronie dla płatnych patronów w języku angielskim. Jeśli to Was interesuje, 3 dolary minimum. Jestem w procesie pisania innej książki, też w języku angielskim. Także do zobaczenia w następnym odcinku, live'ie czy filmie.